Chłodna i przede wszystkim również bardzo ciekawie wyglądająca, także serdecznie zapraszam. Możecie również nalać sobie wody z kranu zrobionego, oczywiście pobranego z miejskiego źródła M Z G K Nowa Sól, również bardzo fajne stanowisko gastronomiczne. Dziękujemy spożywczak, że jesteście dzisiaj z nami na męskim graniu trzy na trzy. Ale również jest z nami Michał Prusak ze swoją ekipą i właśnie trwają kolejne zawody w wyciskaniu sztangi. Bardzo prosta zasada, podchodzimy, ważymy się, następnie ustanawiamy tym samym ciężar, czyli połowę naszej masy ciała. Widzę, że właśnie w tym momencie wyciska nie kto inny jak Damian Kacper Harsze. I podejrzewam, że wynik byłby jeszcze lepszy, tylko i wyłącznie wtedy, gdybyśmy robili przysiady, ale tym razem ćwiczymy oczywiście klatkę piersiową, a Hadzbe jest, no, można powiedzieć, jednym z najlepszych ekspertów w Polsce, jeżeli chodzi o wyskok. Także faktycznie jedziesz, Hadzbe, jeszcze możesz więcej! Możesz więcej!
Daję radę? My wczoraj w piwnicy lepszy trening zrobiliśmy, nie?
My, my ogólnie gramy w piwnicy.
Ćwiczymy.
Ty też wyciskasz w piwnicy?
Był wczoraj ze mną.
W piwnicy.
Wiesz co, on wczoraj wyskok trenował w piwnicy, bo mam tam koszyk taki mały.
I niski sufit. <laughs>
No sufit niski na maksa.
No, ale będzie mi jutro zdychał.
Jutro? On, on nie będzie w stanie dzisiaj kierownicy trzymać.
Moi drodzy, również widzę, że cała masa dzieciaków opanowała również Akademię Mistrzów Koszykówki Mini Basket w Zielonej Górze. No, trenerzy już nawet nie wiedzą, czy te pachołki rozstawiać, czy nie rozstawiać. Tutaj jest czyste szaleństwo. Boi rzuty, za trzy, wsady. Wszystko tutaj się dzieje, ale widzę, że doskonale sobie radzą.
Ile? dwadzieścia osiem?
Oni nie tylko trenują na różnych obozach, półkoloniach, ale też codziennie dzieciaki w wieku czterech do dziesięciu lat. Także serdecznie Was również zapraszamy na ten pomarańczowy, pod ten pomarańczowy baner, gdzie jest boisko do mini koszykówki i tam można sobie porzucać, a tymczasem
Liszewski. O, no. Zrobimy.